Mamo, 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 obudź się! Mamo, obudź się! Mamo, mamo, obudź się!
Dobrze, zabieramy stąd to ciało.
Mamo! Nie dotykajcie mamusi, tatuś wkrótce przyjdzie i zabierze mnie i mamusię do domu.
Proszę pana, dzwonili ze szpitala psychiatrycznego. Pana żona Sienna, ona nie żyje.
Ona żyje. Zadzwoń do niej.
Przepraszamy. Osoba, z którą próbujesz się połączyć, jest aktualnie niedostępna.
Proszę pana, jest jeszcze coś. 4 lata temu pani Warren urodziła na oddziale dziewczynkę. To pańska córka.
Sienna. Nie powinnaś odchodzić. Jeszcze nie.
Gdzie jest jego córka Eli?
Dyrektor ją zabrał.
Dobrze, trzymajcie ją z dala.
Nie waż się odchodzić, dopóki nie zapłacisz za to, co zrobiłaś.
O, przepraszam, panie Bradshaw. Pomyślałem, że zechce pan na to zerknąć. To listy, które pańska żona napisała w ciągu ostatnich 4 lat. Jeden list na każdy dzień. Myślę, że to ponad 1000 listów.
Drogi Wayne, oto kilka rzadkich dobrych wieści z tego okropnego miejsca. Jesteś teraz ojcem, Wayne. Urodziłam piękną dziewczynkę. Naszą dziewczynkę. Dzisiaj skończyła rok. Szpital dał mi kawałek ciasta po tym, jak udało mi się ich przebłagać i wyczyściłam wszystkie toalety. Wszystkiego najlepszego, droga Eli. Wszystkiego najlepszego. Powiesz mamusia? Drogi Wayne, nasza córka powiedziała dzisiaj swoje pierwsze słowo. Wiesz, co to było? Dada. Nazwałam naszą dziewczynkę Eli. Boże, tak bardzo nam ciebie brakuje. Przyjedziesz, żeby nas stąd zabrać?
Kiedy tu przyjechałam, bałam się tych psycholi. Ale teraz jestem tutaj najbardziej szalona.
Mamo, nie płacz, nic mi nie jest.
Obiecuję, wydostaniemy się stąd. Wyjdziemy na zewnątrz, opuścimy to miejsce.
A co jest w zewnętrznym świecie?
Nie ma tam mroku, tylko światło. Nie ma bólu, tylko radość.
Mamusiu, dlaczego tatusia jeszcze nie ma?
Niedługo po nas przyjedzie. Drogi Wayne, co zajmuje ci tak dużo czasu? Potrzebujemy cię. Minęły już 2 lata bez ciebie.
Weźcie sobie lunch.
Mamusiu, lunch już jest.
Została tylko jedna kanapka. Drogi Wayne, umieramy z głodu. Weź ją. Jesteśmy głodne każdego dnia od tak dawna. Nawet jeśli ten szpital psychiatryczny to piekło, nasza malutka Eli jest taka niezwykła. Boże, chciałabym, żebyś mógł ją zobaczyć.
Według doniesień miliarder i prezes zarządu Wayne Bradshaw oraz celebrytka z Los Angeles Alison West pobiorą się jeszcze w tym tygodniu. Z chęcią zobaczymy.
Drogi Wayne, to 4. rok naszej rozłąki. Tak cierpliwie na ciebie czekałam. Nigdy nie straciłam nadziei, jednak dzisiaj, kiedy zobaczyłam, że zamierzasz poślubić Alison, moja ostatnia nadzieja umarła w łzach. Kochałam cię przez 20 lat, jednak teraz uczucia mnie opuszczają, pozostawiając jedynie ból. Nie mogę już dłużej cię kochać. Moje serce się łamie na samą myśl, że nie będę mogła widzieć, jak nasza córka dorasta. Obiecaj mi, że obdarzysz ją miłością za naszą dwójkę.
<laughs> Mamusiu, mamusiu, spójrz! <laughs>
Eli, mamusia wkrótce odejdzie. Chcę, żebyś to wzięła. Nie bój się, dobrze? Tatuś wkrótce przyjedzie.
Mamo, gdzie pójdziesz?
Mama pójdzie do nieba.
Kiedy zatęsknisz za mną, chcę, żebyś spojrzała na największą, najjaśniejszą gwiazdę, jaką zdołasz dostrzec. Właśnie tam będzie mamusia.
Mamo, mamo, obudź się. Mamo, o mamo, obudź się.
Panie Bradshaw.
Wayne!
Gdzie jest moja córka? To ona? To musi być ona. Pokochałem ją od chwili, kiedy ją zobaczyłem. Tak jak powiedziała Sienna.
To mój tata.
Eli Bradshaw.
Tatusiu, dlaczego nie przyjechałeś i nie zabrałeś mnie z mamusią? Czekałyśmy 4 lata.
Nie, nie, tak bardzo mi przykro, Eli. Tatuś był bardzo, bardzo chory przez długi czas. Dasz wiarę, mam teraz nowe serce. Proszę, wybacz mi, Eli. Ale wiesz co? Jestem już z tobą. Chcesz wrócić do domu? Chodźmy. Eli! Eli, nie, nie, nie! Nie, nie, nie! Proszę pana, czy wszystko w porządku? Tak. Nic mi nie jest, to tylko mały ból serca.
Wayne.
Myślałam, że przeszczep okazał się dużym sukcesem. Nie powinieneś odczuwać bólu.
Tatusiu, nie odjeżdżaj! Tatusiu, nie odjeżdżaj! Tatusiu, tatusiu, nie odjeżdżaj!
To ta dziewczynka, przy której czułem się, jakby była moja.
Tatusiu, nie! Tatusiu, nie odjeżdżaj!
Zatrzymaj samochód. Dlaczego serce tak bardzo mnie boli?
Tatusiu!
Chwila, jak mnie nazwałaś?
Tatusiu, jesteś moim tatusiem.
Czy tam naprawdę mogły być dwie Eli? Aha, panie Bracu, najmocniej pana przepraszam. Ta dziewczynka również ma na imię Eli. A niestety, mama małej Eli umarła, więc do każdego, kogo widzi, woła, że jest jej tatusiem. Bardzo przepraszam, zabierzemy ją do środka.
Mogą być dwie Eli, ale tylko jedna jest twoja. I czeka na ciebie w samochodzie.
Alison ma rację.
Wayne, co się dzieje?
Jednak w tej dziewczynce jest coś, czego nie potrafię wyjaśnić. Hej, puśćcie ją! Bardzo mi przykro z powodu tego, co stało się z twoją mamą. Czy chcesz pojechać ze mną do domu?
Tak.
W porządku, chodźmy.
Tatusiu, tu jest tak ładnie. Czy to wszystko jest moje?
Oczywiście, że tak.
Dziękuję, tatusiu.
Myślałaś, że to ty będziesz małą księżniczką, prawda? Głupia dziewucha. Będziesz spała w najmniejszym, najciemniejszym pokoju tego domu.
Dobrze, podoba ci się tutaj.
Uwielbiam go. Szkoda, że mama go nie widzi.
Eli, nie możemy dłużej żyć przeszłością. Ale teraz jesteś moją księżniczką i obiecuję, że dostaniesz ode mnie wszystko, co tylko możliwe.
Dziękuję, tatusiu.
Pewnie.
Będziesz w tym małym pokoju. Wyjdź stąd.
Mamusia! To moja mamusia! Tatusiu, widziałam mamusię, chodź zobacz!
Co?
Tatusiu, spójrz, to moja mamusia!
Czy ta Eli? Czy ona może być córką Sienny?
Wayne, sprawdźmy, co u twojej córki. Chodź!
Tatusiu, gdzie idziesz? Mamusia jest tutaj! Gdzie jesteś, mamusiu? Tęsknię za tobą. <laughs> Tato, nie rozumiem, dlaczego nie ma tu mamusi.
O, Eli.
Nie płacz, nie płacz. Wiem, że mamy tu nie ma, ale tatuś jest z tobą, dobrze? Chodź tu, chodź tu.
Wayne, posłuchaj, myślę, że powinniśmy usunąć z domu wszystkie zdjęcia Sienny. Po to, by Eli nie smuciła się więcej.
Dobrze. Załatw to szybko.
Oczywiście.
Proszę pana, to są zdjęcia pańskiej żony. Powiedziano mi, że mam je wyrzucić.
Zostaw je.
Wayne.
Mamo, co ty tutaj robisz?
Przyjechałam zobaczyć swoją wnuczkę. W końcu należy do rodziny Bradshaw. Doszły mnie słuchy, że Sienna nie żyje. <laughs> Umarła jak tchórz, zanim dosięgła ją sprawiedliwość. Podpaliła moją córkę! Mam nadzieję, że będzie się smażyć w piekle. Jak? Jak mogłeś nadal ją kochać, Wayne? Stanąłeś po jej stronie, sprzeciwiając się własnej rodzinie. Jeszcze zmusiłeś nas, żebyśmy zgromadzili nagrania z monitoringu i odciski palców jako dowody. I nawet po tym wszystkim, czy dosięgnęła ją sprawiedliwość? Nie! Umieściłeś ją w jakimś wariatkowie.
Pani Bradshaw, Sienny już tu nie ma. Proszę nie pozwolić, żeby to wpłynęło na waszą relację. Co więcej, dzieci są niewinne. Będę traktować Eli jak własną córkę.
O, Wayne, dlaczego nie poślubisz Alison? Taka szkoda, że Sienna miała na twoim punkcie taką obsesję i trzymała cię uwiązanego przez 20 lat. Nie wspominając o tym, że zabiła twoją siostrę. Jednak Alison przez ostatnie lata była twoją opoką. Znalazła nawet dla ciebie serce, serce pasujące do przeszczepu. Wayne, gdyby nie ona, już byś nie żył.
To serce, które bije w mojej piersi. Do kogo należało?
Co?
Czyje to serce?
Cóż, dawca chciał pozostać anonimowy. Ona... Ta osoba nie żyje, więc zapewnimy jej rodzinie spokój.
Jasne. Mój dawca nie żyje. Czy to ma jakieś znaczenie? Będę ci zawsze wdzięczny za to, co dla mnie zrobiłaś. Ale na razie nie chcę ponownie się żenić. Zamierzam skupić się na byciu dobrym ojcem.
W porządku. Chodźmy. Po prostu muszę pokazać mu, jak Eli mnie kocha. Wtedy Wayne też to zrobi.
Tatusiu, przeczytaj mi bajkę na dobranoc.
Jak mnie nazwałaś?
Tatusiu, jesteś moim tatusiem. Tatusiu?
Tak. Dlaczego cały czas myślę o drugiej Eli? Czuję się, jakby rzeczywiście była moją prawdziwą córką. Tatuś jest dzisiaj trochę zajęty, dobrze? Muszę już iść.
Ale mamusia codziennie czytała mi bajki na dobranoc.
Dobrze. Chodź tu. Dawno, dawno temu była sobie księżniczka i kilka wróżek.
Mamusiu, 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 tęsknię za tobą, tęsknię za tobą. Cześć, mamusiu, tutaj jesteś. Dlaczego jesteś tak daleko, mamusiu? Jest ciemno, boję się. Nie martw się, mamusiu, jestem dzielną dziewczynką. Tak długo jak będziesz ze mną, nie będę bała się ciemności. Chcesz trochę? Tak, proszę.
Możesz jeść, ale najpierw musisz zmyć naczynia.
Właśnie. Zmyj tatusiowi, że byłaś dla mnie niemiła. To mój tatuś. Nie, to mój tatuś.
Eli!
To mój tata. Tata mnie kocha.
Wróciłeś. A ty gdzie się wybierasz?
Tatusiu, tęskniłam za tobą.
Wyglądasz tak słodko. Eli, dołącz do nas.
Ona już jadła, tatusiu.
Cóż, wyślij ją do swojego pokoju. To powinna być rodzinna kolacja.
Słyszałaś ją. Idź.
Dobrze, Eli. Powiedz tacie, która z tych potraw najbardziej ci smakuje, a ja powiem kucharzowi, żeby ci je przyrządzał, kiedy tylko będziesz miała ochotę.
Dziękuję. Gdzie idziesz?
Chcę tylko pożegnać się z drugą Eli przed spaniem, dobrze?
Ja jestem twoją córką, nie ona! A ty zawsze spędzasz z nią tyle czasu. Już mnie nie lubisz?
Eli, to nie... Eli!
Wayne, co w ciebie wstąpiło?
Wayne, ona spędziła 4 lata w szpitalu psychiatrycznym. Nie wspominając o tym, że właśnie straciła matkę. Musisz okazać jej więcej współczucia.
Cóż, co się ze mną dzieje? Dlaczego obdarzam tę dziewczynkę większą miłością niż własną córkę? Co ze mnie za ojciec? Dobrze, porozmawiam z nią.
Dlaczego sprowadził do domu tę sierotę? Nie mam pojęcia. Kupiłam to dla Eli. Powiedziała mi, że kocha róż i słodycze, więc może to poprawi jej humor.
Jak słodko. Dziękuję.
Nie ma za co.
Jestem taka głodna. Kto to? Kto przyniósł mi ten tort? Czy tatuś mi go przyniósł? Nadal pamięta o moich urodzinach. Ale smacznym. Chciałabym, żeby mamuś mogła spróbować tego tortu.
Ktoś ukradł tort Eli. Znajdźcie go. To ty. Ukradłaś tort Eli. Ty mały złodzieju.
To nie ja.
<gasps> To tort mojej wnuczki. To nie był tort dla ciebie, młoda damo.
Co się dzieje?
Wayne! Dlaczego nalegałeś, żeby sprowadzić do domu to dziecko? Przygotowałam ten tort specjalnie dla twojej córki, ale bycie niegrzeczną. Bycie niegrzeczną to jedno, ale kradzież tortu mojej wnuczki? Cóż, to już naprawdę jest przesada.
Eli? Co się stało?
Nie ukradłam go. Nie jestem złotodziejką. Proszę, uwierz mi.
Ale zjadłaś ten tort, czy nie?
Zjadłam, ale nie ukradłam go.
Tatuś, ona powiedziała, że zjadła mój tort.
Dobrze, Eli...
Jeśli czegoś potrzebujesz, wystarczy, że o to poprosisz. Powinnaś wiedzieć, że nie wolno brać niczego bez pytania. Bardzo mnie rozczarowałaś. W porządku, chodźmy. Gdy zrobi się trochę cieplej.
Ale ja nie umiem pływać.
Nauczę cię.
Tatusiu! Tatusiu!
Co ty tutaj robisz, złodziejko?
Eli, bądź milsza.
Tatusiu! Mam pytanie.
Dobrze.
Jak mogę dolecieć do nieba, aby zmienić się w gwiazdę i zobaczyć tam mamusię?
Co ona chce zrobić? Czy byłem dla niej zbyt ostry?
Dlaczego ona mówi do ciebie tatuś? Powinna mówić do ciebie wujku Wayne.
Eli,
Albo ja, albo ona. Możesz wybrać tylko jedną. Jeśli ona będzie mówić ci tatusiu, to ja nie będę tego robić.
nie jestem twoim tatą. Dlatego może będziesz do mnie mówić wujku Wayne? Dobrze?
Ale mama powiedziała, że jesteś moim tatą.
Eli jest moją prawdziwą córką, dlatego tylko ona może mówić mi tatusiu. Ale możesz mi mówić wujku Wayne, dobrze?
A, dobrze, <laughs> Wujku Wayne.
Tatusiu, chodźmy.
Dlaczego widok jej łez tak bardzo boli?
Wiem, jak możesz odlecieć do gwiazd. Chodź tutaj, pokażę ci.